Gościmy dziś w naszym programie pana Zbigniewa Zemło, który 16 listopada razem z obecnym burmistrzem Dariuszem Szóstkiem wygrał wybory i jest właśnie w drugiej turze. Druga tura wyborów na burmistrza Łukowa odbędzie się 30 listopada. Teraz pozwolimy sobie zadać panu Zbigniewowi Zemło, kandydatowi, który przeszedł do drugiej tury, kilka pytań. Panie burmistrzu, chciałabym zacząć od tego, jak pan zanalizuje wyniki wyborów. 16 listopada prawie 3000 mieszkańców oddało na pana głos. To według pana kredyt zaufania?
To ja tutaj skłaniam się do wszystkich mieszkańców, dziękując im serdecznie za właśnie tę ilość głosów, bo proszę zauważyć, że tego dnia było 7 kandydatów, a w tym właściwie 4 kandydatów to taka centrolewica, więc wynik prawie 3000 głosów, a wynik jest 29,94. Jest to sukces. Ten sukces nie przychodzi sam. Ten sukces trzeba zawdzięczać mieszkańcom, ale również pracy z mieszkańcami, bo przez ten okres czasu, będąc radnym Rady Miasta w Łukowie, często spotykałem się z mieszkańcami. 2 razy w tygodniu pełniłem dyżury. Mieszkańcy przychodzili do nas w bardzo różnych sprawach, trudnych, łatwych, czasami tylko po prostu, żeby sobie porozmawiać, zwyczajnie po ludzku porozmawiać. Ja, wiedząc o tym, że jestem osobą serdeczną, przyjazną, także z ochotą przychodzili. Te trudne sprawy nie wszystkie dało się rozwiązać, nie wszystkie dało się pomóc, bo no, takie jest życie. Nie, chciałoby się każdemu pomóc, ale nie można tego osiągnąć. Ważne, że 16 listopada mieszkańcy poszli do wyborów. To świadczy o tym, że chcą zmieniać w Łukowie, prawda? Chcą wprowadzać zmiany w Łukowie. Ten wynik prawie 3000 głosów, ja wierzę, że zostanie wielokrotnie powiększony, bo to była pierwsza tura. Także spotkamy się 30 listopada po raz kolejny przy urnach wyborczych.
Kiedy spotkamy się 30 listopada ponownie przy urnach wyborczych, to proszę mi powiedzieć, dlaczego to właśnie na pana mieszkańcy mają oddać swój głos?
Dlaczego mają mieszkańcy na nas zagłosować, tak? Już odpowiadam. Mamy swój program, program samorządowców Razem, do którego jesteśmy przygotowani. Merytorycznie chcemy to zrobić. Chociażby rok 2014-2020 to jest era wielkich środków europejskich. My wiemy, jak je pozyskiwać, wiemy, na kogo możemy liczyć, bo w sejmiku będzie władza PO-PSL, prawdopodobnie w powiecie i również w centrali, w kraju, w Sejmie. My już mamy sympatyków swoich, wiemy, z kim rozmawiać i wiemy, co mamy zrobić. I tutaj nie obiecujemy, ale my zrobimy to. Środki będą. Trzeba rozmawiać z powiatem, współpracować z powiatem, bo odkorkować trzeba miasto, trzeci etap obwodnicy. Wiemy, że to jest zadanie powiatu, ale miasto, burmistrz, rada musi się w to bezwzględnie włączyć. Minęło 4 lata, nie mamy trzeciego etapu obwodnicy. Zrobimy to.
Oświata. W oświacie jest potrzebny spokój, takie wprowadzenie ciepła takiego, ciepła oświatowego. Żeby dyrektor wiedział, że rządzi szkołą, a nie burmistrz. Żeby nauczyciele wiedzieli, że mogą liczyć na dyrektorów. Żeby nauczyciele wiedzieli, że mogą zacząć prowadzić koła pozalekcyjne. Młodzieży jest potrzebna ta era komputerowa, troszeczkę odciągnięcie od komputerów i przyjść spotkać się z nauczycielem, z WF-istą, czy chociażby koła różnego rodzaju zainteresowań, co się wiąże również ze sportem łukowskim. Trzeba upolitycznić sport w Łukowie. Trzeba większe środki przekierować może na Łukowie, na piłkę ręczną, może na inne stowarzyszenia piłki ręcznej, w ogóle stowarzyszenia sportowe. Wiele się dzieje różnego rodzaju turniejów. Wspomagać, spotykać się, radzić, pytać, jakie są potrzeby. Jest sytuacja dotycząca chociażby bloków komunalnych, gdzie źle się chyba stało, jak przestałem być burmistrzem, wprowadzono podwyżki czynszów mieszkaniowych. Powstały większe zadłużenia, mieszkańcy nie płacą, również zapewne sytuacja w spółdzielni, ale spółdzielni mają dobrego szefa, merytoryczną osobę, trzeba się będzie porozumieć i wypracować, choć jestem już przygotowany w tym momencie na zasadzie przygotowania rozporządzenia, spróbować pomóc mieszkańcom pracować jakiś wspólny program. Podstrefa ekonomiczna. Ja bardzo się cieszę, że ona jest. Mieliśmy tam malutki wkładzik w poprzedniej kadencji poprzez sieć wodociągową czy chociażby energetyczną, ale ta podstrefa nie może być otworzona i jeździć tam tylko po obu stronach krawężniki, w środku droga. Ta strefa musi żyć nowymi miejscami pracy. Także wszelkie wysiłki będziemy prowadzili. Wykorzystamy wszystkie, wszystkie, wszystkie możliwości, żeby tam powstawały mniejsze lub większe zakłady pracy. Trzeba pomóc przedsiębiorcom zastanowić się nad zawsze podatkami, nad mikroprzedsiębiorcami, nad średnimi przedsiębiorcami, czy nie wprowadzić ulg w mieście. Już dawałem taki przykład, kiedy przedsiębiorca, mikroprzedsiębiorca prowadzi działalność na 20 metrach, a inny prowadzi też mikroprzedsiębiorca, ale musi mieć halę 1000-metrową, płaci wielkie podatki od nieruchomości. Czy tutaj nie zrobić ulgi na te 1000 metrów? I wiele, wiele jest potrzeb, ale trzeba rozmawiać z przedsiębiorcami, dzwonić do nich, a nie czekać, jak oni zadzwonią do mnie. Trzeba... Burmistrz jest od tego, żeby się kontaktował z mieszkańcami, żeby wchodził naprzeciw. Nie na zasadzie, że siądę w pięknym fotelu i powiem, no teraz czekam na telefon, jak zadzwonicie, to będę. Nie. Jest tyle rzeczy do zrobienia w mieście. My złożyliśmy przecież do miasta w październiku, jako radni, jeszcze radni, złożyliśmy wnioski budżetowe do budżetu. Tych wniosków jest ponad 40. Zdajemy sobie sprawę, że nie wszystko będzie wykorzystane, ale pokazujemy problem, pokazujemy naszą wiedzę, że my wiemy, co trzeba w mieście robić. Trzeba pomóc mieszkańcom ulicy Okrzei, przecież oni teraz w błocie lgną.
Tam jest no, coś, jeszcze wczoraj miałem rozmowę z mieszkańcem ulicy Okrzei. Mówi, panie, zrób pan coś. Nie może tak być, że my podjeżdżamy i musimy wyskoczyć z samochodu, żeby nie wpaść w jakąś kałużę. Tam powinna być prowadzona analiza, to powinno być szczegółowo wszystko zapisane, jak w którym momencie co się powinno robić. Także jest w Łukowie wiele do zrobienia i będzie zawsze dużo do zrobienia. Czy będą następni burmistrzowie, ale to będzie zawsze, zawsze ogrom pracy.
Panie burmistrzu, wyniki niedzielnych wyborów będą zależały w dużej mierze od frekwencji. Proszę mi powiedzieć, jak by pan zachęcił mieszkańców do tego, aby w niedzielę 30 listopada ponownie poszli na wybory?
Panie redaktor, drodzy mieszkańcy, jeżeli chcecie zmian, bardzo proszę, pójdźcie na wybory. Zachęcam, żeby mieszkańcy, którzy głosowali na Platformę, na samorząd, na Przymierze Ziemi Łukowskiej, na pana Trofima, na pana Dziudzika, na pana Kasznie, zachęcam, żeby zagłosowali na moją osobę. Szanowni Państwo, 30 listopada zwracam się z ogromną prośbą. Zagłosujcie na moją osobę, żebym mógł przez te najbliższe 4 lata Wam pomagać, wspólnie, żebyśmy osiągnęli sukces naszego miasta. Łuków czeka na zmiany.